Zaczyna się jesień, na zewnątrz coraz zimniej, w domu tylko picie herbaty pod kocem w melancholijnym, Boże. W domu tylko picie herbaty pod kocem w melancholijnym klimacie i człowieka jeszcze raz w melanchonii... Kurwa! W melanchonii... Kurwa! Zaczyna się jesień, na zewnątrz coraz zimniej, w domu tylko picie herbaty pod kocem i człowieka dopada niesamowicie depresyjny nastrój. Na szczęście wtedy Nintendo wchodzi z Directem do Animal Crossing i humor gituwa. Witam Was, kochani, w już 12. odcinku drugiego sezonu Nienawidzę Poniedziałków. Jak zawsze, minęła godzina 18. Serwus Ferajna. Felix Trzymałko napisał: mega przyjemna forma podsumowania tego, co się działo. Dzięki. To ja dziękuję za tak miłe słowa. Cieszę się z każdego waszego feedbacku i naprawdę jestem szczęśliwy, że tak bardzo podoba wam się ta seria. W branży growej stale dzieje się tyle, że zawsze jest o czym gadać. Nie inaczej było w tym tygodniu. Zapraszam na najgorętsze newsy z ostatnich dni. PlayStation niedawno świętowało piąte urodziny PlayStation VR. Chociaż gogle te kiepsko wypadają już na tle konkurencji, bo nie mogą się równać chociażby z Oculus Questem 2, to w 2016 roku był to sprzęt rewelacyjny i nie można mu tego odmówić. Z okazji tej uroczystości Sony ogłosiło, że od listopada w ramach abonamentu PlayStation Plus gracze będą otrzymywać 3 dodatkowe gry bez żadnych opłat. Więcej informacji mamy poznać wkrótce. Możliwe, że chodzi o jakieś mniejsze pozycje VR, może jakieś gry niezależne, a może część z tych dodatkowych pozycji będzie AAA. Nie wiadomo, niemniej jednak jest to świetna informacja i miły ruch ze strony japońskiego giganta. Jako ciekawostkę warto wspomnieć, że użytkownicy PlayStation VR najczęściej grali w Rec Room, Beat Saber oraz PlayStation VR Worlds. Solidna składanka. Walka na linii Electronic Arts FIFPro trwa w najlepsze. Codziennie doniesienia są inne. Zaczęło się od tego, że niedługo wygasający kontrakt pozwalający EA używać nazwy FIFA i wielu innych rzeczy zakończy tę współpracę, gdyż obie strony nie mogły dojść do porozumienia, głównie w kwestii finansowej. Kilka dni później dostaliśmy informację, że sprawa się zakończyła obustronnym porozumieniem i wszystko zostanie tak, jak było. Jak się okazuje, nie do końca, gdyż żadnego porozumienia nie podpisano, a FIFA postanowiła poszukać na rynku innego wydawcy chętnego do wykupienia swojej licencji, żeby poszerzyć swoje horyzonty na tej płaszczyźnie.
Cóż, sytuacja niesamowicie zagmatwana i obiecuję, że wrócimy do tematu, ale dopiero gdy zapadnie jakaś ostateczna i oficjalnie potwierdzona decyzja. Na razie możemy wziąć popcorn, rozsiąść się wygodnie i codziennie sprawdzać kolejne informacje na ten temat, bo owa karuzela nie wygląda, jakby miała się zatrzymać. Pojawił się w sieci gameplay z nadchodzącego rebootu Saints Row i, no słuchajcie, jest wysoko. System jazdy i strzelania sprawia bardzo pozytywne wrażenie, a grafika i zabawa światłem wygląda nieziemsko. Byłem średnio nastawiony do całości po pierwszej zapowiedzi, ale szczerze mówiąc, im bliżej premiery i im więcej materiałów dostajemy, tym bardziej mi się to wszystko podoba. Szalona formuła w bardziej ogarniętym stylu? Może z tego wyjść coś naprawdę dobrego. Coś zdecydowanie dobrego zrobił za to Amazon. Usługę Amazon Prime możecie wykupić za cenę 49 zł na rok, dodatkowo z pierwszym miesiącem za darmo. Pisałem o tym na karcie społeczności, ale jest to na tyle cenna informacja, że warto o tym wspomnieć i w filmie. Amazon Prime to usługa, która zawiera darmowe i szybkie dostawy z Amazona, Prime Gaming oraz Prime Video, na którym jest mnóstwo świetnych produkcji, m.in. The Office i The Boys. Przy obecnych rosnących cenach Netflixa naprawdę warto przemyśleć tę opcję. Ja korzystam od lat i jestem naprawdę zadowolony. Zadowolony jestem także z Directa poświęconego Animal Crossing New Horizons. Najważniejszą zapowiedzianą rzeczą było płatne DLC o nazwie Happy Home Paradise. W tym dodatku dołączymy do Lottie i całego zespołu Paradise Planning i dzięki temu będziemy mogli projektować domy wakacyjne na wielu wyspach i dekorować całe plaże, zdobywając przy okazji masę nowych umiejętności, które będziemy mogli wykorzystać później na swojej własnej wyspie. Dodatek będzie kosztował jednorazowo $25, czyli około 120 zł oraz będzie dostępny w Expansion Packu do Nintendo Switch Online, ale do tego wrócimy zaraz. Tymczasem skupmy się na tym, że do New Horizons wreszcie zawita kawiarnia Brewstera. Coś, na co liczyłem od samego początku. Spotkamy też kapitana, Kapana, który śpiewając szanty bardzo chętnie przeniesie nas swoją łódką na inne wyspy. Na wyspie Harvey'ego będzie ryneczek z kilkoma nowościami. Poza fosilami będziemy wykopywać również gyroidy, gdzie każdy wydaje unikatowy dźwięk, a nawet będziemy mogli gotować i poznawać nowe przepisy. Jaram się naprawdę mocno, a to wszystko wejdzie już 5 listopada w aktualizacji 2.0. Już w przyszłym miesiącu, kochani, powrót obsesji na punkcie New Horizons i streamów z tej wspaniałej gry. I na sam koniec sekcji newsowej powiemy sobie właśnie o tym expansion packu do Nintendo Switch Online. To rozszerzenie będzie zawierało wspomniane wcześniej DLC do Animal Crossing oraz niektóre gry z Nintendo 64 i Sega Genesis, o czym mówiłem już wcześniej w Nienawidzę Poniedziałków.
Wreszcie poznaliśmy ceny tego expansion packa i wygląda to następująco. Rocznie dla jednej osoby abonament będzie kosztował $50, czyli około 180-200 zł, a pakiet rodzinny $80, czyli około 300. Jest to naprawdę spory skok cenowy i to jest lekka przeginka moim zdaniem. Nie będzie możliwości sprawdzenia przez miesiąc, czy nam ten pakiet odpowiada, bo Nintendo dało nam tylko opcję, przynajmniej na razie, tylko planu rocznego. Płacić rocznie 80 zł, a 200 i to za kilka dodatków, no nie jestem przekonany, czy warto. Warto z pewnością zapoznać się za to z rzeczami, które w tym tygodniu zawitały do mojej kolekcji i właśnie teraz do tego przejdziemy. W tym tygodniu otrzymałem od Koch Media dwie gry w pudle na Switcha. Ori The Collection oraz Untitled Goose Game. W obydwie, a właściwie to w zasadzie nawet w trzy gry, bo to przecież kolekcja Ori, grałem już wcześniej i jestem w nich zakochany. Bardzo się cieszę, że mam je w końcu w pudełku w swojej kolekcji, a dodatkowo powiem, że porty na Switcha są naprawdę bardzo dobrze wykonane, więc kupujcie i grajcie. Poza grami kupiłem sobie na Amazonie The Game Console: A Photographic History from Atari to Xbox od Iwana Atmosa. Oh, i The Art of Super Mario Odyssey. To jest super ciężkie. Jedna i druga książka to naprawdę czyste złoto. Pierwsza pozycja to idealne uzupełnienie kolekcji i rzecz, na którą polowałem w sumie już od dawna. A druga, no come on, to jest artbook z Mario i one są zawsze cudowne, nie może być inaczej. Tego potężnego artbooka z naszym ulubionym hydraulikiem dorwałem za jedyne 69 zł. Za link dziękuję jednemu widzowi z zakładki społeczność. Link do oferty zostawiłem także na swoim Twitterze, zawsze zatem serdecznie Was tam odsyłam. Potężna jest także lista obejrzanych przeze mnie rzeczy w tym tygodniu, zatem serdecznie zapraszam do Co na tapecie. Wreszcie mam legalny dostęp do Disney Plus i od razu zabrałem się za marvelowskie What If. Fantastyczny serial, który totalnie mnie kupił swoją koncepcją. Realizacja równie dobra co koncept, więc cały sezon wciągnąłem w moment i bardzo czekam na drugi sezon. Wszystkim fanom tego uniwersum serdecznie polecam sprawdzić. Sprawdziłem na Disneyu także Free Guy z Ryanem Reynoldsem i mam bardzo ambiwalentne odczucia. Z jednej strony trochę się zawiodłem, całość była dość cringe'owa i momentami solidnie się dłużyła. Ale summa summarum całkiem mi się podobało i generalnie to raczej bym polecił z dość czystym sumieniem. Jest to pozycja warta sprawdzenia mimo wszystko, chociażby ze względu na samego Reynoldsa właśnie. Ostatnią rzeczą, jaką obejrzałem w tym tygodniu, był serial Invincible, a tym razem nie na Disney Plus, a na Amazon Prime Video. Fantastyczna jest ta kreskówka, ale niesamowicie krwawa, także dla osób wrażliwych zdecydowanie odradzam. Pod koniec kwietnia oficjalnie zapowiedziano pracę nad drugim sezonem, także hype jest spory i z przyjemnością sprawdzę kontynuację. Biorąc pod uwagę ofertę Amazon Prime, o której mówiłem zresztą w newsach, Oczekuję, że sprawdzicie ten serial sami i podzielicie się swoimi wrażeniami w komentarzu pod tym filmem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o 12. epizod drugiego sezonu Nienawidzę Poniedziałków. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach i na streamach, które przypominam, że przenieśliśmy z poniedziałku na niedzielę na godzinę 18, ale nad tym jeszcze pracuję, żeby tego dotrzymywać. A jeśli Wam mnie za mało, to odsyłam na moje inne social media: Instagramy, Twittery, Discordy i Facebooki. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, bądźcie w zdrowiu i do usłyszenia. Serwus! Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi i Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Gold i Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.